Pełne usta i pełny portfel. Żeby mieć usta jak Angelina, niejedna dziewczyna dałaby wiele. Wymyślono sporo przedziwnie wyglądających sprzętów, żeby ujędrnić i powiększyć wargi bez strzykawki, z kosztownym przecież wypełniaczem. W tych gadżetach chodzi o zasysanie ust do środka urządzenia, a nawet pompowanie ich specjalną pompką. Krew napływa, a spuchnięte wargi są większe. Takie gadżety kosztują od kilkunastu złotych do kilkudziesięciu. Gosia, właścicielka butiku z autorskimi ciuchami projektantów w Poznaniu, doskonale zna te gadżety, ale po pierwsze nie chce za nie przepłacać, a po drugie nie potrzebuje ich, bo ma to. Gosia idzie na randkę. Żeby dobrze się prezentować, przychodzi na spotkanie wcześniej i idzie od razu do łazienki. Tam wyciąga swoją tajną broń i przechodzi do działania. Przez kilka minut zasysa usta w kieliszku.
Bartek?
Gosia?
Cześć.
Cześć. Siadaj sobie tu, proszę bardzo.
Mimo że rozmowa się klei, Gosia cały czas myśli o tym, jak wyglądają teraz jej usta.
Wybacz mi na moment, wiesz, muszę, muszę zadzwonić.
Spokojnie, poczekam.
Kontroluje czas. Co dwadzieścia minut wychodzi pod różnymi pretekstami i powtarza akcję zasysanie dla utrzymania efektu. Chłopak jest nią zachwycony. Nie przestaje myśleć o ponętnych ustach Gosi. O opinię zapytaliśmy Ewelinę, kosmetologa. Pracuje w branży beauty już od dziesięciu lat.
Na pewno jest to jakaś metoda, ale najwyżej dla gimnazjalistki. W moim życiu spotkałam się z zasysaniem ust u mojej siostrzenicy. Miała trzynaście lat. Efekt? Długotrwały siniak. Przed imprezą, no nie wiem, czy to dobry pomysł, może się skończyć dziwnie.
Sztuczka z kieliszkiem to tylko jeden karabin z arsenału Gosi. Codziennie ćwiczy mięśnie, które mają uwydatnić jej wargi.
A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U.
Chciała też przetestować szminki powiększające usta z wyciągiem z papryczki chili i pieprzu. Takie powiększające pomadki poprawiające mikrokrążenie dzięki tym drażniącym składnikom kosztują średnio pięćdziesiąt złotych. Są dostępne i w tanich, i w droższych drogeriach. Gosia stwierdziła jednak, że zamiast tego użyje naturalnych składników. Tak będzie przecież taniej. Na pierwszy ogień poszła papryczka. Potem roztarła trochę pieprzu na ustach. Piekło, mrowiło, ale podrażniło i uwydatniło, co miało uwydatnić. Gośka była zadowolona z efektu.
Smarowanie przyprawą wydaje mi się, że dość dobry sposób, jednak krótkotrwały. Jeżeli chodzi również o y, całowanie partnera, również może być to dla niego niezbyt przyjemnym <laughs> spotkaniem.
Usta jak maliny, a jako wisienka na torcie zmysłowe zdjęcie na Insta.
Podsumujmy. Zabieg powiększania ust wypełniaczem to średnio koszt tysiąca złotych. Gadżety z internetu kosztują minimum kilkanaście złotych za sztukę, jeśli kupujemy je u polskich dostawców, bo nie każdy ma chęć czekać miesiąc, aż dopłyną z Chin. Czyli średnio trzeba liczyć za nie trzydzieści złotych. Ceny szminek z naturalnymi dodatkami powiększającymi usta oscylują w granicach między dwadzieścia a sto złotych, uśredniając pięć dych w plecy. A ile wydała nasza Gosia? Kieliszek miała na stanie, a ćwiczenia wykonywane w domowym zaciszu także nie podnoszą jej rachunku za śliczne usta. Zamiast tysiąca i osiemdziesięciu złotych, które mogłaby wydać na wszystkie te metody, Gosia wydała raptem dwa złote i dziesięć groszy na paprykę i pieprz. Efekt może niezbyt trwały, ale za to jak tanio. Gosia już myśli, czym by tu taniutko powiększyć sobie biust.